No ja, ja dopiero się mogę wkurzyć i tę sprawę w inny sposób załatwić, kurwa. Jeżeli już tak pierd... Będę miał w dupie wszystkie konsekwencje. Bo po prostu jest gościu, kurwa, kurwa, którą non stop pierd... na mój temat, kurwa, jakieś rzeczy, na które ja mam wypier... jaja.
Jaka furia, ja pier... Takiego czegoś nigdy nie widziałem. I mówi, że coś zrobi i go konsekwencje nie interesują. Co mam przez to rozumieć, kur... Że on coś zrobi i konsekwencje za to go nie będą interesować. To co on zrobi? Jak ja mam to rozumieć?
Stary, rozumiesz, kurwa? Po prostu jest, kurwa, chorym psychicznie po kurwa, z którym trzeba porozmawiać widocznie w inne sposoby. Bo mówisz gościowi wypier... pier... daj mi spokój, a kurwa siedzi i pier... cały czas, kurwa, nad uchem. Rozumiesz, kurwa?
<laughs> Jaka furia!
Człowieku, to nie jest
Co jest grane? Ja nigdy takiego rage'a nie widziałem. A przypominam, to tylko pierwszy dzień z tym rekordem. A tak będzie wiele, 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 wiele dni.
jest normalne zachowanie. Pokaż mi jedną osobę, która tak kurwa robi. On jest psychicznie chory, on ma obsesję. Mówisz gościowi, że masz wypier... nie bierzesz udziału w zajęciu, on se wkręca sam do głowy. I dla ciebie to jest kurwa normalne? Jesteś kurwa chorym psychicznie pojebany, tak samo jak i on.
<laughs> Jaki shot, ja pierdzielę. Linka do klipa tutaj. <laughs> Joko furia, Boże święty. Słuchasz do Twitcha? Wiem. To niech przyjeżdża, zobaczymy, kto wygra. Ja czy Mammon, kurwa. <laughs>
No, są dwa rodzaje banów w sumie, których nie da się odwołać, ale to jest jeden z tych.